Dzień dobry. Witam. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału jeszcze, proszę zasubskrybuj. Dowiesz się paru nowych rzeczy na temat handlu w UK, na eBayu i stacjonarnie w moim sklepie. Zaczniemy szybko, bo nie wiem, ile mi tym razem starczy energii i baterii i pamięci. Więc tak, buciki Ecco. Trochę leżały parę lat, 2 albo 3, sprzedały się za 5 dych. Zapłaciliśmy za nie chyba 3 dychy, więc żaden tam rewelacja. Bluza Love Alpine. Oni robią głównie takie rzeczy jak etui do aparatów, ale 15 funtów ktoś zapłacił w całości i się nawet nie targował. Trochę leżała, więc trzeba się zastanowić. Teraz pokażę Wam kilka takich rzeczy, które w ogóle przyszły w workach i moim zdaniem ja bym nigdy ich nie kupił. Ale okazuje się, jak zaczęliśmy je wystawiać, to masa tych rzeczy się sprzedaje i to bardzo szybko. 17 funtów. Wełna lambswool, czyli owcza, poszedł za pełną kwotę. To jest ciekawa firma. Joseph Seibel. Niemiecka firma, o ile się nie mylę. I co ich buty mam, co je wystawię w okolicy 3 dych, sprzedają się w zasadzie w ciągu tygodnia, 2 tygodni. Te poszły dość szybko, w tydzień czasu. I Dickiesy, nie wiem, czy o nich już mówiłem, ale chyba zapłaciłem za nie siódemeczkę czy ósemeczkę, 3 dychy ktoś wziął i poszły szybko. To jest właśnie kolejna z tych rzeczy. Po 5 funtów, po 6 funtów, tylko tak właśnie na pokazanie, o, albo coś takiego. Nie kupiłbym tego nigdy w charity na sprzedaż. Wyobraźcie sobie, że tych takich właśnie rzeczy tego typu sprzedaliśmy w ciągu ostatniego miesiąca chyba z 50 sztuk. Więc teraz pytanie, jak chcesz handlować? Jeżeli chcesz handlować na ilość, to takie rzeczy się sprzedają. Na jakość troszeczkę gorzej. Kolejny Swatch sprzedany, 2 dyszki, zapłaciłem za 6 sztuk, za 5 sztuk chyba. Zapłaciłem 5 dych, więc drugi jeszcze jeden sprzedam i zapłaci za wszystko. Adidasy Kiel, cokolwiek ta firma, nazwa tego znaczy, ale sprzedało się w miarę szybko, 2 bidy. Nie było najgorzej, 2 dyszki. Piątkę zapłaciłem. I to jest kurtka też z worka. To prawda się wkurzyłem trochę, bo moja żona akurat wystawiała to. Wystawiła za 13 funtów kurtkę zimową taką na snowboard. No i poszła od razu w zasadzie. Darmowa wysyłka, więc tu niewielki zysk jest. Ale to są wszystko rzeczy z worka. Dobra, kolejna rzecz. Zaczniemy od tego. <laughs> Tutaj byłem pewien, że akurat ta płyta, którą wystawiłem, sprzeda się ostatnia. Sprzedała się pierwsza.
Z płyt winylowych, które zacząłem wystawiać. Więc tutaj nigdy nie wiadomo, co ludzie lubią. To jest wszystko kwestia prób i błędów. Buty sportowe do biegania. Też aukcja. Chyba zacząłem aukcję od dychy. Za 24 się sprzedały. Buty do biegania do ciekawych, dziwnych firm, które nie słyszałeś nigdy, bo buty do biegania to nie tylko Reeboki, Asiki i Nike. Jest masa firm, które robi tylko buty do biegania i są bardzo drogie. Firma Satchel. To w ogóle jest Satchel. Czy Satchel przez S. To jest ciekawostka, bo nowe kosztują 15 funtów. Dokładnie takie. 15 funtów. Za 23 sprzedałem plus 3 wysyłka. Chyba do Niemiec pojechała. I to jest kolejna rzecz. Buty Rockstar, w zasadzie Etnies, ale z kooperacją z Rockstarem, to jest jakiś napój energetyczny. Mój brat powiedział, człowieku, ty to nie sprzedasz tego nigdy. Wystawiłem na aukcję za 27 funtów i od razu ktoś kupił. Jeden bit. W sensie od razu, po tygodniu. Czyli mój brat się mylił. To chyba pokazywałem, ale jeszcze raz. Czarny Wedgwood. Jak gdzieś znajdziecie do piątki, nawet do dychy, jak coś większego, można zainwestować. Nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie, ale powtórzę się. Ręcznie robione ornamenty. To sprzedało się jeden bit dycha, ale pojechało chyba do Japonii. Tutaj ciekawa rzecz. Ja to sprzedałem za 0 złotych. Tak naprawdę po wszystkim, bo ja to kupiłem za chyba dyszkę czy za piątkę. Skasowałem 25 za wysyłkę, 27 sprzedałem za 20 w ogóle, czyli 45 razem, ale po wysyłce oddałem kolesiowi 25 funtów. Co oznacza, że zarobiłem na tym nic, bo była straszna, krach był na tym, doszło w częściach w zasadzie. Dużo miejsca zajmowało, więc musiałem się tego pozbyć. Ale pamiętajcie, tego typu rzeczy, jak na przykład to, czyli ramię, jak ma możliwość wymieniania główki, to oznacza, że to można jeszcze na części ładnie sprzedać. Więc się zastanowić trzeba nad tym, czy nie można kupować za jakieś śmieszne pieniądze tego typu sprzętów i sprzedawać na części. I tutaj tak, kolejny winyl się okazało też taki, pomyślałem, ja pierdzie, to się nie sprzeda nigdy. Sprzedało się za 2,37 nawet, plus 2,90 wysyłka. Więc winyle to jest kolejna rzecz, kolejny temat, który zacząłem handlować. I muzyka. Nie jestem dobry w muzyce ani w winylach, ale zacząłem sobie słuchać winyli trochę tak Taka snobistyczna trochę sytuacja, a bo uważam, że muzyki można słuchać na wiele różnych sposobów, aczkolwiek rzeczywiście winyl ma to ten dźwięk troszeczkę, coś tam jest w nim innego. I tutaj szybko tak przejedziemy po tym, co ja tu mam. O, sprzedane w ostatnim czasie. Proszę, ja wam pokażę tak, o, przejeżdżając raz, dwa. Moneta, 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 buty, buty, jakieś tam ciuszki, płyta, buty, ciuszek, moneta, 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 winyl i moneta, moneta, banknot, jakiś ciuszek, to już chyba widzieliśmy w ostatnim filmie. Ale do czego chciałem w dzisiejszym filmie, i tyle rzucimy okiem trochę na mój sklep, do czego w dzisiejszym filmie chciałem nawiązać, to sobie zapisałem. Account Health. To jest jedna rzecz, którą trzeba omówić. Jeśli chodzi o eBay, żeby wasze konto było zdrowe, czyli tak to dokładnie tłumacząc na język polski, oznacza to, że towar na waszym koncie nie powinien w zasadzie siedzieć dłużej jak kilka tygodni, miesięcy, bo wtedy każdy taki towar obniża wam sprawność konta. I to się oczywiście kłóci z tym, co ja mówiłem tam kiedyś, bo ja mówiłem, że moja polityka jest taka, że wystaw, zapomnij. No i to ma sens, jeżeli ci nie interesuje w zasadzie zdrowie twojego konta, aczkolwiek jeżeli masz towary, które schodzą na pniu, w sensie wystawiasz, nie wiem, 100 kominiarek, tak jak ja mam kominiarki i sprzedajesz załóżmy w ciągu miesiąca 30, to taka kominiarka robi dla twojego konta o tyle dużo, że konto jest zdrowe i logarytm eBaya rośnie, co oznacza, że twoje konto jest wyżej notowane i łatwiej ci się sprzedaje inne rzeczy. Aczkolwiek jest to ciężko osiągnąć. Najbardziej efektowną rzeczą, żeby zarobić milion dolców jest: znajdujesz 10 produktów, które zarabiają ci 10 funtów i każdy z nich sprzedaje się 10 razy dziennie. Tak, to jest 1000 funoli obrotu dziennie, no to wtedy w ciągu roku robisz milion, nie? Tak, to nie jest takie proste, jak się wydaje. Milion to jest masa pieniędzy. I drugą rzeczą, którą chciałem Wam omówić jeszcze w dzisiejszym filmie, o ile starczy mi pamięci, bo już mam 8 minut, zaraz mi się utnie, więc przepraszam pewnie jak się utnie. To jest, co sobie też zapisałem, mam dobrą bardzo, ale krótką pamięć. To jest triki firm jakichś tam. I teraz już nie wiem, o czym miałem mówić, ale dobra. Wobec tego to pewnie przełożymy na kolejny film, bo jak sobie zapisałem, to już nie wiem, jak to odczytać. Jeżeli, tak jak mówię, zasubskrybuj, dowiesz się na pewno więcej. Ja tutaj dużo tematów poruszam. Na pytania odpowiadam. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć czegoś konkretnego na temat eBaya, na temat handlu w sklepie stacjonarnym, który mam od kilku miesięcy w zasadzie, to zapraszam.
Coś tam wiem. Tak jak mówię, jeżeli chcielibyście się do konkretny temat, to proszę pod spodem komentarz. Pytania, odpowiedzi udzielam w zasadzie od razu. Siedzę dość dużo czasu w sklepie, więc mam kiedy odpowiadać. Dzięki wielkie, pozdrawiam.